Witajcie w kolejnym odcinku w Stodoła Garaż. Dzisiaj zajmiemy się z kolei naprawą cieknącego siłownika wspomagania. Wymienimy sobie w nim uszczelnionka, tak aby nam w końcu nie ciekł. Odkręcimy przewody. Tutaj tą śrubkę, że tak powiem, kontrującą. Tutaj ten tłok, odkręcimy tłok od tutaj tej końcówki i wykręcimy go całego. Za chwilę położymy na stół. No i mamy pacjenta na stole. Odkręcimy już tutaj też y, tą nakrętkę. Wystarczy tutaj dopasować jakiś pręt, bądź nawet wiertło i po prostu delikatnie młotkiem stuknąłem i zobaczcie, tutaj się odkręciło bez problemów. Więc ja go rozbiorę na części i zaraz zobaczymy, co on ma w środku. No i ja już to rozebrałem. I teraz jak odkręcimy tą nakrętkę tutaj, stąd, to siedzi pod tym ta tulejka. Ta tulejka wyjdzie nam razem z całym tłoczyskiem i z całym tym bałaganem po prostu na zewnątrz. E, tylko trzeba troszkę mocniej szarpnąć, żeby po prostu tutaj ten o-ring puścił i się wysunął. Następnie na tym wałku mamy założoną tak tą podkładkę. Później o-ringek idzie, wchodzi w te uszczelnienie. Nie wiem, czy to powinno tak być, czy nie, ale jest taki o-ringek. I tutaj uszczelnienie, postaram się Wam to bardzo ładnie pokazać, jest trzydzieści pięć na pięćdziesiąt na dziewięć i pół. I tych uszczelnień do dwa i oczywiście są skierowane do siebie w przeciwnych kierunkach, tak jak widzicie. Jeden jest w jedną, drugi jest w drugą. Później znowu oczywiście w te uszczelnienie znowu wchodzi o-ring, na to idzie ta podkładeczka i na wszystko jest zakończone nakrętką, która jest, e, była u mnie wklejona na klej do gwintów. Dość ciężko szła i jeszcze była zapunktowana, ale na szczęście gwint e, ocalał. Także jedziemy po nowe uszczelnienia i będziemy to składali z powrotem. Tylko że jeszcze nie zapomnijcie, że uszczelnienie oczywiście te, które nam cieknie, to jest oto tutaj, które siedzi w tej tulejce. Zaraz je będziemy próbowali wydziobać. No i mam już nowe uszczelnionka, więc zabierzemy się za składanie, ale przed składaniem pamiętajmy, że trzeba sprawdzić wszystkie te powierzchnie, czy są równe i czy są przede wszystkim dobrze wyczyszczone. Zajrzeć sobie do cylindra, zobaczyć, czy nie ma żadnych zarysowań. Tak samo sprawdzić tłoczysko, czy przypadkiem nie jest gdzieś mocno uszkodzone. Moje ma tam jakieś ślady użytkowania, ale one nie są tragiczne, więc nie będę go wymieniał. No zobaczymy, jak będzie ewentualnie ciekło, to wymienię cały po prostu tłok, ale najprawdopodobniej wszystko będzie w porządku, więc składamy wszystkie uszczelnienia. Najpierw zaczniemy od tej tulejki. Pamiętajcie, żeby Uszczelnień tych nie składać nawet na sucho, po prostu przed założeniem je nawet na tą tulejkę, po prostu sobie te powierzchnie wszystkie nasmarować, a po prostu to wszystko ładnie nam się powsuwało. Ja rozpoczynam składanie. Procedurę składania rozpoczynamy właśnie od przygotowania tej tulejki. Oczywiście musimy wyciągnąć stąd też ten stary o-ring. Nie zakładamy go z powrotem. Zaraz Wam powiem dlaczego. I przygotowujemy tą tulejkę, która zaślepia nam całe tłoczysko. Czyli oczywiście wkładamy simmeringek i oczywiście to uszczelnienie przeciwpyłowe, które tutaj siedzi. Oczywiście przed włożeniem nasmarujcie to sobie wszystko olejkiem, że po prostu nawet jeżeli się dostanie tam jakaś woda, to zawsze ten olejek, który tam będzie, to zabezpieczy nam to wszystko przed korozją. Więc ja zakładam tutaj te uszczelnienia. Jeżeli chodzi o montowanie tych uszczelnień, to pamiętajcie, że oczywiście tutaj te uszczelnienie, które jest tam na dole w środku, napisami do góry, czyli tutaj tym podcięciem, że tak powiem, montujemy do dołu i tak samo jest z uszczelnieniem przeciwpyłowym. Tym wypustkiem one musi iść również do góry. Do montażu możemy się posłużyć takim haczykiem, tylko pamiętajmy, że przy upychaniu tego uszczelnienia starajmy się łapać tutaj za tą krawędź tak, aby nie uszkodzić tutaj samej wargi, czyli za zewnętrzną część tutaj, i upychamy je powoli, delikatnie na swoim miejscu. Teraz założymy to bezpośrednio na tłok od dołu i założymy następnie podkładkę i następnie ten o-ringek dopiero włożymy na miejsce. I teraz, jak ten element już mamy na miejscu wraz tutaj z nowym o-ringiem, to zakładamy tutaj podkładeczkę. Teraz włożymy tutaj o-ring. Oczywiście smarujemy go olejkiem, tak samo nasmarujemy tutaj tą powierzchnię olejem i wtedy to wszystko nasuwamy na same tłoczysko. Oczywiście pamiętajcie, że przed założeniem tego elementu trzeba sprawdzić, którą stroną go należy nałożyć. Zobaczcie, że tutaj jest takie podtoczenie, taka faska, ale po prostu łatwiej nałożyć to na ten o-ring i nie ściąć go tą tutaj ostrą krawędzią. Więc podtoczeniem zakładamy. Zakładamy następnie podkładeczkę i zakręcamy to wszystko nakrętką. Ja przed oczywiście nakręcaniem nakrętki wszystko tutaj odtłuszczę dokładnie, aby nałożyć tutaj klej do gwintów i żeby to wszystko na pewno trzymało. Tłuściliśmy tą powierzchnię jedną i drugą, nakładamy kleju, jak widzicie, ja tutaj się nie czaję z tym klejem. Nakręcamy to i oczywiście w ogóle nie mam książki napraw jeszcze od tego ciągnika, więc nie wiem, z jakim momentem tutaj dokładnie powinno się dokręcić, ale ja tutaj dokręcę to na sześćdziesiąt niutonometrów i myślę, że to w zupełności wystarczy. Klej to utrzyma na pewno bez problemów.
I jak już mamy tutaj dokręcone, to możemy to wszystko włożyć w cylinder. Cylinder oczywiście nasmarujcie sobie porządnie olejem. Tak samo i tutaj tą powierzchnię. Ja zarazem uszczelnienia. Wkładamy to wszystko i będziemy dokręcali tą nakręteczką. No i ja swoje tłoczysko na miejscu. Pamiętajcie, żeby nie wbijać tego na chama młotkiem, tylko po prostu delikatnie pokiwać na boki, poupychać po prostu delikatnie te uszczelnienia, bo one są bardzo sztywne i to powinno po prostu sobie na spokojnie wejść. Teraz tylko przykręcamy tą nakrętkę. Ja nie mam do tego klucza, więc po prostu sobie tutaj delikatnie pręcikiem, młoteczkiem dobiję i będzie tłok cały złożony. Jak już tłok mamy przygotowany, skręcony, to nie pozostaje nam nic innego, jak założyć go z powrotem. Więc osadzamy go tutaj na trzpieniu, przykręcamy i tak samo łapiemy tutaj z drugiej strony już za ten drążek kierowniczy i będziemy mieli za chwilę tłok z powrotem założony. I już tłok mam na miejscu. Jeżeli chodzi o moment dokręcenia tej śruby, użyłem tutaj stu niutonometrów i w zupełności to powinno wystarczyć. Teraz musimy wyciągnąć tłoczysko i skręcić to z drążkiem kierowniczym. Jak już tutaj sobie dokręciliśmy, to wystarczy właśnie dokręcić drugą stronę. <clears throat> Tylko widzicie, u mnie powstał mały problem, bo jak tutaj widzicie, od strony przegubu gwint jest całkiem fajny, natomiast od strony siłownika, zobaczcie, co tutaj się stało. Tutaj w ogóle w niektórych miejscach ten gwint jest tak sklepany, że ten element należałoby wymienić. Ale już wiem niestety, że przynajmniej w moich sklepach nie mogę tego dostać, więc najprawdopodobniej weźmiemy sobie kawałek rury grubościennej i po prostu cały ten element dotoczymy. A że muszę wyjechać tym ciągnikiem, to na razie go skręcimy na tym elemencie, a docelowo później zostanie w najbliższym czasie wymieniony. Jak tłoczysko mamy na miejscu, to moglibyśmy przykręcić przewody, ale ja zanim to zrobię, to jeszcze spuszczę cały olej z układu. Czyli wyciągnę ze zbiorniczka y, po prostu strzykawką y, olej, który tutaj się znajduje. Resztę pokręcę lewa, prawo, że po prostu reszta ściekła. I będziemy za chwilę przykręcać z powrotem przewody, zalewać nowy olej i go odpowietrzać.
Zobaczcie, co tutaj znalazłem w zbiorniku. Okazuje się, że jest tutaj w ogóle filtr oleju. Nie spodziewałem się w ogóle tego, ponieważ w katalogu jest oddzielnie zbiornik oleju wyrównawczy i mamy oddzielny, specjalny króciec do przykręcanego filtra oleju, takiego jak jest mm, praktycznie od silnika. Nie wiem, gdzie dostać w ogóle taki filtronek jak na razie. Zwymiarowałem go wstępnie. On ma u dołu ten otwór dwadzieścia jeden milimetrów, na górze mamy ósemeczkę. Cała jego wysokość to jest właśnie osiemdziesiąt pięć milimetrów i siedemdziesiąt trzy średnicy. Jak byście wiedzieli, z czego ten filtr tak naprawdę jest, to byłem wdzięczny, jakbyście napisali w komentarzu. To będzie mi po prostu już prościej znaleźć i oczywiście dla Was też na pewno będzie to jakaś e, informacja. Ja go umyłem w benzynie, e, żeby po prostu pozbyć się jakichkolwiek zanieczyszczeń tutaj stąd i żeby to miało jakiś taki swobodniejszy przepływ. Jak już po wymiarach e, namierzę ten filtr, no to wtedy ewentualnie Wam powiem, od czego ten filtr dokładnie tutaj e, siedzi. Także wrócimy jeszcze do tego tematu. Ja to składam, tutaj wkładamy filtr, jest tylko sprężynka dociskająca to i na to idzie dekielek. I tutaj jest jeszcze pod śrubką taka e, stożkowa uszczeleczka i to jest wszystko. Ja to zakładam z powrotem i za chwilę będziemy go odpowietrzać. Ja już tutaj przykręciłem, zalałem to świeżutkim olejkiem, więc teraz sobie poruszamy kierownicą znowu lewa, prawa. Poczekamy, aż z przewodów tutaj wycieknie trochę oleju, żeby przepłukać cały ten system i następnie za chwilę dokręcimy tutaj przewody do tłoka i chyba go podniesiemy, odpowietrzymy wszystko dokładnie, żeby nie było żadnego w tym powietrza i wtedy go odpalimy. Jak widzicie, mi tu już czysty olej płynie, także przykręcę te przewody z siłą jakichś sześćdziesięciu niutonometrów. Podniosę cały przód, żeby koła nie miały oporu i poruszam znowu lewa, prawa, żeby odpowietrzyć cały cylinder, żeby tutaj już nie było żadnego powietrza i wtedy go będziemy próbowali uruchomić. Przewody dokręciłem, przód sobie tutaj uniosłem. No i teraz będę kręcił właśnie lewa, prawa, aż się odpowietrzy tłoczysko. No i teraz zobaczcie, pomachałem trochę lewa, prawo i zobaczcie, już koła od razu nam reagują. No to już teraz go możemy tylko sprawdzić poziom płynu w zbiorniczku i go odpalić spokojnie, jeszcze pomachać lekko lewa, prawa, żeby się dokładnie nam odpowietrzył.
I jak widzicie, serwo pięknie pracuje. Nic tu nie cieknie. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.